Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, wpadam do Was dzisiaj z takim całkiem innym przepisem niż zwykle, bo już naprawdę do świąt już zostało niewiele czasu, a dostałam parę takich próśb, żeby właśnie nagrać ten przepis. No to nagrywam. A co? Słuchajcie, w niedzielę jeszcze jeden będzie coś na słodko, więc jeszcze się zobaczymy, że tak powiem, przed świętami. Ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać przepis na świąteczny poncz. Słuchajcie, to będzie akurat z alkoholem, ale też jest przepis na świąteczny poncz bez alkoholu. Także jeśli macie ochotę zrobić taki bez alkoholu, to też jest taki przepis. A ja tutaj troszeczkę dla dorosłych, bo może no będziecie mieli ochotę sobie posiedzieć i coś fajnego wypić, nie tylko jeść. Dobra, słuchajcie. Przypominam tylko o promocji na raty 0%. Słuchajcie, są fajne dodatki, także jak coś, to jeszcze do końca roku, do 31 możecie skorzystać z rat 0%. A oprócz tego, kupując Thermomix zwykły i Rudolfa albo dwa Rudolfy, macie w zestawie 2000 taniej, czyli płacąc za dwa Thermomixy oszczędzacie 2000. Ale zapraszam po szczegóły, dzwońcie, piszcie. Ciężko mnie teraz złapać, ale jakoś się postaram odpowiedzieć. Dobra, słuchajcie. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania 5 minut, całkowity 15 i tu mamy liczbę porcji 2. Zawsze możecie tą porcję, liczbę sobie zwiększyć, zmniejszyć, jak tam sobie chcecie. Dobra, muszę zobaczyć, bo tak naprawdę nawet nie zerknęłam, czy tam wszystko jest w porządku, ale jest, dobra. Na pokrywie naczynia miksującego stawiamy szklankę. W moim przypadku jest to świąteczny kubeczek. Dobra, i teraz lejemy 100 gramów wermutu. Białego, wytrawnego w temperaturze pokojowej. O nie, dobra, jakoś się udało. No ja mam taki jakiś wermut, nie wiem, na alkoholach aż tak się nie znam, więc jest napis wermut, to jest. Czy to jest akurat dobre, czy niedobre, nie wiem. Wszystko sprawdzimy, tak? Bo mówię, nawet nie wiem, czy to jest jakościowo dobre, bo raczej alkohol to jest taka nie moja bajka, ale dobra, chcieliście, no to spróbujemy, tak? Dobra, 100 gramów wermutu. Ja tu udało mi się 111. Odstawić. Dobra, odstawiłam. Teraz do naczynia miksującego musimy wlać 200 gramów soku jabłkowego. Nawet mam nektar, nie tylko sok. O, dobra. Ciężko te zakrętki się naprawdę. O, mam 200 gramów.
Także zobaczcie, jak już, że tak powiem, otworzycie jedną butelkę wermutu i butelkę soku, no to sobie możecie kilka tych szklaneczek zrobić. Dobra, to mamy. Teraz sok z cytryny. O, sok z cytryny nieprzygotowany. Więc ja sobie tu za chwilę wycisnę sok z cytryny. Ma to być 50 gramów soku z cytryny świeżo wyciśniętego. Więc dajcie mi chwilę, ja ten sok sobie wycisnę. Od razu wcisnę go do naczynia miksującego i zaraz Wam powiem, co dalej. Dobra, sok już mam, wycisnęłam, ale szczypię palce jak nie wiem. Teraz miód płynny, o. Ja mam taki. I tak szczerze, patrzcie, wszystko jest dzisiaj jak na złość, ciężko się otwiera. On jest tak, no raczej jest płynny, dobra. Wlewamy 25 gramów miodu. Nie wiem, czy tu tyle będzie. Wydaje mi się, że będzie. Ale no jeszcze troszkę potrzebuję. Jest, brawo, dobra, resztę zaleję sobie wodę i po prostu można wypić miód z cytryną i wodą zalany. Dobra, cynamon. O, kolejną łyżeczkę potrzebuję. Widzicie, teraz mam wszystko w miarę pod ręką, także jest dobrze. Cynamon, czyli pół łyżeczki mielonego cynamonu. Dobra, dałam. I jedną laskę cynamonu. Tylko przełamaną na pół. I powiem Wam szczerze, nie wiem, czy mi się tak uda to przełamać. Bo ostatnio to... O, jest, brawo, brawo ja. Mam przełamaną laskę cynamonu. Do tego dwie gwiazdki anyżu. Anyż przepięknie wygląda, słuchajcie, no przecież to są tak cudowne gwiazdki. Ja wiem, że nie każdy lubi, ale zobaczcie, no wrzucacie i już jest sama dekoracja w sobie. Więc wrzucę sobie dwie gwiazdki. Pachnie ładnie, chociaż szczerze nie przepadam za anyżem takich cukierków czy coś. Jestem z tych osób, które raczej niekoniecznie. Dobra, stawiamy koszyczek i teraz mamy tak, 10 stopni, 90, 10, obroty 10, nie, co ja gadam w ogóle? Czas 10 minut, 95 stopni. Ja wiem, że to jest dosyć duża temperatura dla miodu. I obroty 1. I to są obroty z nożami, nie obroty wsteczne. Czyli ustawiamy nasz Thermomix. Ja sobie tu przygotuję resztę składników i zobaczymy, co dalej. Słuchajcie, kochani, aromat jest naprawdę fantastyczny, naprawdę pachnie, takie już święta po prostu. Teraz tak, jak już nam to się wszystko tam podgotowało, to musimy zostawić w zamkniętym naczyniu miksującym do zaparzenia mniej więcej 10 minut. I ja sobie szybko zamienię koszyczek na miarkę.
Koszyczek jeszcze nam się przyda, także nie wyrzucajcie go, ale jak to będzie nam stygło, w ogóle sobie zdejmę, żeby jeszcze szybciej wystygło, bo przecież ile będziemy czekać, tak? A obudowa też jest ciepła, więc tutaj niech stygnie. Tylko teraz tak, tu mamy taką instrukcję, żeby w międzyczasie sobie udekorować szklanki. Słuchajcie, ja mam taką szklankę, taką bombeczkę, więc tutaj na pewno wleję jedną część. No ale powiem Wam, jak to udekorować. Na talerzyk nasypać dwie łyżki, ale to ja nie potrzebuję dwie łyżki. W ogóle sobie wymyślałam taką szklankę. Ja wiem, że to nie jest szklanka taka do drinków, ale skoro to będzie gorące, no to będzie fajnie się trzymało. Udekorować zawsze się da. Dobra, dwie łyżki cukru i do tego dwie łyżki soku jabłkowego. Ciężko to nalać będzie, ale się da, wierzcie. O, dobra, może tu jest więcej, ale to nie szkodzi. I teraz tak, brzegi dwóch szklanek do drinków zanurzyć w przygotowanym najpierw soku. Musimy namoczyć. Aha, cukier nie rozprowadziłam. A dopiero w cukrze, tak? Żeby ten cukier nam się zrobił, o, jako dekoracja do naszej szklaneczki. No i dobra, to nam stygnie. Nie całkiem się okleił, ale już pobrałem. Mogłam wziąć sobie po prostu, o, no dobra, jest udekorowana szklanka, tamtej nie będę dekorowała, bo do tej bańki nie będę. Dobra, i teraz tak, do szklanek wlać po połowie wermutu. Słuchajcie, ja nie wiem, jak ja wleję do tej swojej bańki to wszystko. Powinna mieć jakiś lejek, nie? Ale dobra, spróbuję. Wlewam połowa. Ła. No, trochę się rozlało, ale to nic. I tutaj reszta. Dobra. I dalej. I teraz tak, jak już troszeczkę nam to wystygnie, to wkładamy do środka właśnie koszyczek. I przytrzymujemy go sobie kopystką. Ja to jakoś tak przyzwyczaiłam się, tylko uważajcie, bo to jest jeszcze gorące. Żeby już nie brudzić nawet kopystki, no to po prostu trzymam koszyczek sobie łapką i przelewam. Tu będzie troszeczkę łatwiej do bańki trafić, bo tu mamy dzióbek. O. I połowę tego aromatu wlać tu. Aromatu tego wywaru i połowę wlać tu. Dobra, ja sobie to pomału rozdzielę. Jeszcze mało tego, bo jest naprawdę gorące. Musimy wyjąć z tego anyż i wrzucić do szklanki i laskę tą wanilii. Także ja sobie tu robię i już tak naprawdę będziemy, co? Będziemy degustować. A nie, jeszcze udekorować, ale to już szybciutko. No i teraz tak, jak wlałam, już powiem Wam szczerze, nie wyszło jakoś tego dużo, chociaż tak, tu mam tyle, a tam też tak No nie wiem. Za wiele tego nie wyszło, ale teraz tak, jeszcze wrzucamy do tego dwa jabłuszka, dwa pomarańcze. No do tej bańki swojej nie wrzucę i tu jest właśnie troszeczkę minus bańki, ona fajnie wygląda, chociaż no właśnie nie da się jej udekorować. No i do tego tą laskę cynamonu, bo chciałam powiedzieć wanilii, i nasz anyż. Słuchajcie, no nie mam wam jak pokazać, bo się boję, że to się wyleje, ale naprawdę od góry zrobię wam zdjęcie, więc zobaczycie sobie, możecie zobaczyć na Facebooku czy tam na Instagramie, zobaczycie, jak to wygląda od góry, a teraz próba, bo powiem szczerze, że nie wiem, jak to smakuje. Na pewno cukrowo, bo pierwsze wylizujemy cukier. Ale dobre, jakie aromatyczne i takie kwaskowe. Powiem Wam, że dodatek tej cytryny naprawdę jest super. Szczerze, ja bym mogła to pić tak bez alkoholu. Sam sok, nawet trochę rozcieńczony wodą i te wszystkie pozostałe dodatki. Oprócz tego wermutu. Chyba że jest bez alkoholu, może zero, także możecie też spróbować. Podawać na ciepło. Także słuchajcie, kochani, kończę, porobię Wam szybciutko zdjęcia i będę się delektować przepysznym ponczem świątecznym. Także słuchajcie, widzimy się jeszcze w niedzielę. Jeszcze ewentualnie jak macie na coś ochotę, bo jeszcze mam parę takich propozycji na niedzielę, ale jeszcze nie jestem do końca przekonana, więc czekam. No i będziemy w niedzielę składać życzenia. Pa, pa!